Dostałem właśnie kluczyk od mieszkania. Z tych, co ja nazywam najtańsze. Centrum Gandii, drugie piętro, winda. Mieszkanie osiemdziesiąt metrów kwadratowych, trzy sypialnie, kuchnia, łazienka. Względnie czyste, zadbane, ale gdyby ktoś chciał to dla siebie, no by troszeczkę zrobić. Czyli jest tak: salon, sypialnia, stare okna do wymiany, druga sypialnia. Tu jest przerobione, że oficjalnie są te dwie. Tu była trzecia, ktoś to rozkuł, a tu zamurował, były drzwi. Czyli można mieć tutaj trzecią sypialnię. Kuchnia, jeszcze oryginalna, stara, tylko już poprowadzona instalacja. Trzeba by nowe mebelki zrobić. Galeria z pralką. I łazienka skromna jeszcze też ich ze starych czasów. I to wszystko jest za trzydzieści trzy tysiące. To jest cena mega, mega jak na centrum Gandii. I można to brać od ręki. Zapraszam do zapytań. Pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l.